Kazimierz Kleina, Platforma Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Niewątpliwie pomysł, aby ograniczać pracę handlu w niedzielę i święta, no jest godny poparcia co do generalnej zasady, ale tak jak każde radykalne rozwiązanie, prowadzi to do bardzo negatywnych skutków. Przykładem może być funkcjonowanie handlu w miejscowościach turystycznych, w małych miasteczkach, tutaj pani poseł już wspominała ten temat, szczególnie nad morzem, w górach, gdzie turyści wczasowicze przyjeżdżają, szczególnie na przykład na weekendy majowe i te miejscowości często przez okres sezonu, lata i tak dalej pracują tylko i wyłącznie przez 2 miesiące, 3 miesiące w roku. A więc czas wtedy, kiedy można sprzedać pamiątki, sprzedać różnego rodzaju rzeczy potrzebne turystom wczasowiczom, no jest taką okazją, gdzie ci mieszkańcy tych miejscowości mogą zarobić odrobinę pieniędzy dającej im utrzymanie. A więc pytanie, czy to ograniczenia mają dotyczyć także tych miejscowości turystycznych wczasowych, które żyją z handlu, turystyki i tym podobnych świadczeń. Czy będzie dopuszczalny handel także podczas festynów organizowanych w różnego rodzaju miejscowościach, miasteczkach, czy na odpustach, jak tradycja nakazuje? I pytanie do pani minister. I ono jest właściwie kluczem do sprawy, tak myślę, bo to jest tutaj trudne do rozstrzygnięcia, czyli o podanie definicji placówki handlowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.